Pierwsza kwarta ze Szczecinem naprawdę fajnie wyglądała.
Chłopaki wyszli odważnie i realizowali te założenia, które mieliśmy. I gdyby tak cały mecz byśmy to robili, myślę, że byśmy wygrali ten mecz ze Szczecinem.
Na pewno my musimy narzucić swoje tempo gry i swoją agresywność, przynajmniej taką, jaką zagraliśmy w pierwszej kwarcie w meczu ze Szczecinem, szczególnie po defensywnej stronie boiska. To pierwsza rzecz. Jeżeli zagramy defense taki, jaki mamy ustalony tutaj na treningach i tak jak zawodnicy pokazali dzisiaj na treningu, to myślę, że wtedy będziemy mogli grać swoją koszykówkę w ataku. To nie jest zespół, który lubi grać szybkie tempo po obu stronach boiska, a my jesteśmy zespołem, który chce tego, więc na pewno musimy to forsować. To jedna rzecz. Druga rzecz, na pewno musimy uważać na Bibinsa i jego pick and roll oraz grę 1 na 1. Oczywiście na rzucających za 3 punkty. W tej chwili to jest chyba zespół najlepszy albo jeden z trzech najlepszych rzucających za 3 w lidze, więc musimy to zatrzymać i rotować w bardzo agresywny sposób.
Legia Warszawa teraz na naszym przystanku, można powiedzieć. Jedziemy tam po to, żeby wygrać, a nie pojechać tylko na wycieczkę do Warszawy. Chcemy im postawić ciężkie warunki i wygrać ten mecz.
Na pewno musimy zagrać twardo w obronie, żeby nie pozwolić się rozpędzić Legii. Musimy zrealizować wszystkie założenia, które trenerzy nam dają na scouting report. Wszystko to, jak zrealizujemy, myślę, że jesteśmy w stanie wygrać ten mecz i udowodnić, że nasza ciężka praca, którą na każdym treningu robimy, daje efekt.
Ciężko pracujemy codziennie. Mimo że przegraliśmy 3 mecze, nie zmieniamy swojego nastawienia, cały czas walczymy i sobie stawiamy ciężkie warunki na treningu, żeby to się przełożyło później na mecz. I mamy nadzieję, że w czwartek już się przełamiemy i pierwszy mecz w Ekstraklasie wygramy.
Dambrauskas, gracz, który słynie z dobrej, twardej obrony. Taki zawodnik jest nam potrzebny?
Myślę, że tak. Przede wszystkim liczymy na to, że wniesie więcej twardości i fizyczności do zespołu. Na to, że będziemy mieli troszeczkę też, będziemy wyżsi na pozycjach 2, 3, może czasami 1. Jego fizyczność, jego twardość w obronie i agresywność na pewno też pobudzi zespół i tutaj na to liczymy. Oczywiście druga strona boiska też jest ważna, a Dambrauskas jest zawodnikiem, który ma dobrą penetrację, bardzo dobrze gra na pick and rollu i to będziemy chcieli wykorzystać też, odciążając innych zawodników po to, żeby mieli otwarte rzuty, po to, żeby mogli więcej wykreować też dla siebie sytuacji.
Zapraszam wszystkich kibiców przed telewizory, przed tablety, na aplikacje, żeby oglądali nas i wspierali. Każdy kibic to jest dla nas zawsze coś bardzo wartościowego.
Zapraszam wszystkich kibiców przed telewizory, tablety, telefony, na emocjach.pl do Warszawy. Bądźcie z nami, zrobimy wszystko, żeby wygrać swój pierwszy mecz.